Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jarosław Feszak, jestem lekarzem, koordynatorem Koordynowanej Opieki Bariatrycznej. Bariatria w Puckim Szpitalu stała się faktem. Operujemy coraz więcej pacjentów, bardziej skomplikowane przypadki. Osiągamy to dzięki zespołowej grze. I chciałbym Państwu przedstawić moją serdeczną koleżankę, jest to dla mnie zaszczyt, panią doktor Magdę Pawelec, z którą razem wykonujemy, między innymi razem wykonujemy operacje bariatryczne. Dziękuję bardzo.
Znajdujemy się w Szpitalu Puckim, w miejscu, w którym powstał ośrodek leczenia otyłości, założony dzięki doktorowi Jarkowi Feszakowi. Miejsce to jest wyjątkowe nie tylko ze względu na piękny widok z okna na Pucką Zatokę, ale również dlatego, że szpital przeszedł niedawno generalny remont i warunki dla pacjentów są wyjątkowo komfortowe. Osoby, które zmagają się z problemem otyłości i sobie z nim nie radzą, zapraszamy do nas na kwalifikacje. Nasz zespół składa się nie tylko z lekarzy, ale również z wykwalifikowanych pielęgniarek, psychologa oraz dietetyka.
Z wielką przyjemnością chciałbym Państwu także przedstawić kolejnego lekarza chirurga, który wykonuje razem ze mną zabiegi bariatryczne, doktora Bartka Staśkiewicza, który jest podczas obowiązków chirurgicznych, wykonuje obecnie operację, dlatego zaglądamy przez okno.